Dzień dobry. W życiu już jest tak, że na jakość tego życia wpływa bardzo mocno miejsce, w którym mieszkamy. Również jeżeli chodzi o aspekty zdrowotne. Z tym, że czasami ten wpływ jest naprawdę zaskakujący i trudny do przewidzenia. Weźmy na przykład takie stwardnienie rozsiane. Przewlekłą chorobę, która atakuje osłonki nerwów, ostatecznie doprowadzając do ich degradacji i do upośledzenia funkcjonowania ośrodkowego układu nerwowego. Okazuje się, że każdy jeden stopień szerokości geograficznej oddalenia od równika zwiększa ryzyko wystąpienia tej choroby u osób, które na tym terenie żyją, dosyć wyraźnie, bo jest to, ściśle mówiąc, różnica trzy i siedem dziesiątych przypadka na sto tysięcy osób. Oznacza to, że w Zakopanem, które leży w okolicach czterdziestego dziewiątego równoleżnika, powinniśmy się spodziewać o około osiemnaście i pół mniej przypadków stwardnienia rozsianego niż w Gdańsku w przeliczeniu na sto tysięcy osób mieszkających w tych miastach. Dlaczego? Bo Gdańsk mieści się około pięć stopni szerokości geograficznej bardziej na północ. Zapytacie dlaczego, pewnie domyślając się dlaczego, albo mając jakieś swoje typy, a ja, ja opowiem Wam historię o Iranie, który w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do dwa tysiące sześć doświadczył prawdziwej epidemii stwardnienia rozsianego. W tym okresie zanotowano bowiem ośmiokrotny wzrost liczby przypadków i dodajmy, że był to również ośmiokrotny wzrost w stosunku do tego, co dzieje się w sąsiednich krajach Bliskiego Wschodu. Ośmiokrotny wzrost to bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo duży wzrost i, <laughs> no, jak zapewne się domyślacie, był on związany z pewną drastyczną zmianą w życiu Irańczyków, z tym, że nie była to zmiana środowiskowa, nie był to jakiś kataklizm, to były zmiany polityczno-kulturowe. Widzicie, w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku doszło do tak zwanej rewolucji islamskiej. Iran stał się państwem religijnym, w którym dotychczas popularny zachodni, odsłaniający ciało strój musiał ustąpić miejsca strojowi bardzo zachowawczemu, który osłaniał praktycznie całą powierzchnię skóry. I to właśnie zdaniem naukowców przerwanie tego kontaktu słońce, skóra było odpowiedzialne za epidemię stwardnienia rozsianego w Iranie. Zresztą to słońce działa tak jakby ochronnie pod kątem tej choroby dla osób, które mieszkają bliżej równika. I tę historię Iranu poznałem z kart tej książki W pogoni za słońcem, której tytuł dużo zdradza i którą naprawdę mogę bardzo polecić. Link zostawię zresztą w opisie. Yy, Opowiada ona o tym, jak dużo jest związków pomiędzy naszą najbliższą gwiazdą a nami, co jest swoją drogą naturalne. I to właśnie historie, które przeczytałem w tej książce, można powiedzieć, zainspirowały ten odcinek. Odcinek o tym, dlaczego czasami warto wyjść na słońce po prostu dla własnego zdrowia. I no, są to historie, które sprawiły, że nie mogłem sobie odmówić nie tylko przyjemności, ale i terapii, żeby przekazać je Wam spoza murów studia.
Zanim przejdę do konkretów, to chcę zwrócić uwagę na tytuł tego odcinka. On mówi, dlaczego czasami warto wyjść na słońce, a nie dlaczego czasami warto wyjść na dwór. Z prostego powodu, że gdybym chciał opowiadać po prostu o powodach, dla których czasami warto opuścić mury naszych domów i mieszkań, to mówiłbym niewspółmiernie dłużej. No bo okazuje się na przykład, że przebywanie na dworze, na łonie natury sprawia, że maleje aktywność obszarów mózgu, których aktywność z kolei rośnie w momencie, kiedy czujemy stres, presję, negatywne myśli. Że przebywanie na łonie natury, ćwiczenie na łonie natury okazuje się ćwiczeniem dającym większe efekty, jeżeli chodzi o pewność siebie i ogólne samopoczucie, niż ćwiczenia fizyczne w murach siłowni czy nawet mieszkań. Chociaż tutaj możemy nasz organizm niejako oszukać, wybierając takie palety kolorystyczne naszego otoczenia, które przypominają zewnętrzne, czyli na przykład dużo zieleni, dużo niebieskiego. Wtedy też te efekty się poprawią. Zapachy kwiatowe. Kwiaty są akurat za mną, w związku z tym powinienem odczuwać efekty, które obniżą poziom mojego stresu, zadziałają przeciwdepresyjnie. Udowodniono to akurat na zapachu lawendy, ale naukowcy są zgodni, że inne aromaty też tak mogą działać. Dzieci, które wróciły właśnie ze spaceru na dworze, mają przez pewien czas lepszą koncentrację i lepiej funkcjonuje ich pamięć. No i wreszcie osoby, które w miastach mają dostęp do terenów zielonych, do parków, rzadziej zapadają na choroby układu sercowo-naczyniowego. I to jest tylko fragment długiej listy. Generalnie istnieje coś takiego jak hipoteza biofilii, czyli taki postulat, jakoby ludzie czuli ewolucyjną potrzebę przebywania na łonie natury i automatycznie łączyli pozytywne skojarzenia, mieli pozytywne emocje w kontakcie z innymi żywymi organizmami. Ale tak jak wspomniałem, ja dzisiaj na tapet biorę Słońce, naszą najbliższą gwiazdę, którego promienie są w stanie ochronić ludzi przed wystąpieniem stwardnienia rozsianego. Ale stwardnienie rozsiane to tylko jedna z wielu chorób, które występują rzadziej, gdy ludzie częściej na tym słońcu przebywają. Jeżeli chcielibyście poszukać informacji na ten temat na własną rękę, czy jeżeli ktokolwiek chciałby to zrobić, to prędzej czy później trafiłby na informację o jednej konkretnej substancji chemicznej, która jest z efektami działania słońca wiązana bardzo, ale to bardzo silnie. Jej nazwa to witamina D, chociaż tak naprawdę to, co nazywamy witaminą D, nie jest substancją biologicznie aktywną.
Ale może po kolei. A więc witamina D trzy, która jest zawarta w dużych ilościach w takich produktach żywieniowych jak ryby, jak jaja, jak niektóre grzyby, nazywa się po chemicznemu, <laughs> moglibyśmy powiedzieć, cholekalcyferol. I generalnie nie musimy jej przyswajać, zwłaszcza w lecie z pożywienia, bowiem możemy ją wytworzyć sami. Powstaje ona z cholesterolu, a dokładniej z siedem dehydrocholesterolu, w naszej skórze pod wpływem działania promieni słonecznych, a dokładniej znowu pod wpływem promieniowania ultrafioletowego U V B. Z tym, że w tej postaci nie jest ona, jak wspomniałem, biologicznie aktywna. Żeby móc działać witaminizująco, musi przejść jeszcze jedną przemianę chemiczną. Muszą się do niej doczepić grupy hydroksylowe. Tę postać aktywną oznacza się jako jeden dwadzieścia pięć O H dwa razy wzięte D trzy. Wszystko dlatego, że dwie grupy O H są przyłączone do węgli o numerach jeden i dwadzieścia pięć w cząsteczce. Proste. I to ta pochodna działa na nasze komórki, niemniej witaminą jest nazywana inna substancja. Tak, z chemicznego obowiązku wspominam o tym. No teraz może trochę o wartościach. Osoba, która jest bardzo blada i nie opalała się na przykład jeszcze w tym roku i wyjdzie na pół godziny w stroju kąpielowym w lecie na słońce, może nie jakoś bardzo wcześnie rano, ale też nie w środku dnia, to w ciągu pół godziny wytworzy około dwadzieścia, trzydzieści, może nawet pięćdziesiąt tysięcy tak zwanych jednostek międzynarodowych witaminy D. Ok, jeżeli będzie to osoba opalona albo na przykład o ciemnej karnacji, to wartość ta spadnie o połowę. Wszystko dlatego, że barwniki, które w skórze powstają na skutek opalania albo które te osoby o ciemnej karnacji normalnie mają w skórze, blokują promieniowanie wytwarzające witaminę D. I jeżeli jeszcze będziemy mówili o osobie, której skóra z natury jest na przykład bardzo ciemna, a więc na przykład czarna, to wartość ta spadnie jeszcze o połowę, może nawet trzykrotnie. Większość organizacji zajmujących się zdrowiem ludzi zaleca dzienne spożycie witaminy D na poziomie od czterystu do dwóch tysięcy tych jednostek międzynarodowych. Bez słońca można to osiągnąć, zjadając na przykład od osiemdziesięciu do czterystu gramów pieczonego łososia. Ze słońcem, no <laughs> możemy powiedzieć, że zrobi się samo w taki letni dzień, jeżeli wyjdziemy na minutę, może nawet krócej na słońce. Mówiąc więc wprost, przebywając na słońcu, przeciwdziałamy wystąpieniu objawów niedoboru witaminy D. A to są bardzo nieprzyjemne rzeczy, jeżeli one występują. Wymienić tu możemy między innymi krzywicę, osteoporozę, zapalenie skóry, zapalenie spojówek, osłabienie odporności oraz zwiększenie ryzyka wystąpienia niektórych nowotworów oraz chorób autoimmunologicznych, takich jak chociażby cukrzyca typu pierwszego.
Ale to nie wszystko. Możemy powiedzieć nawet tak bardziej ogólnie, że osoby, które mniej wychodzą na słońce, żyją statystycznie krócej. To pokazują wyniki analiz. To po pierwsze. Ale <laughs> nie, nie ma powodu, żeby się ograniczać tylko tutaj, bo niedobory we wczesnym dzieciństwie mogą dawać objawy w późniejszym życiu, a nawet niedobory w okresie ciąży mogą dawać objawy w życiu dziecka, które się z tej ciąży urodzi. Okazuje się bowiem, że kobiety, które wychodziły na dwór w zaawansowanej ciąży i ta zaawansowana ciąża przypadała na miesiące letnie, miały dzieci, u których poziom witaminy D we krwi był wielokrotnie wyższy niż u dzieci, które rodziły się wczesną wiosną albo zimą. To po pierwsze, a po drugie, te dzieci miały większą masę urodzeniową i, jakby tego było mało, rzadziej w życiu dorosłym, dwukrotnie rzadziej zapadały na wspomniane już dzisiaj stwardnienie rozsiane. Ale ktoś może zapytać, dlaczego, skoro związek słońca z witaminą D, a witaminy D ze zdrowiem jest tak silny, ten odcinek jest o wychodzeniu na słońce, a nie o witaminie D. Witaminie, której dzienne zapotrzebowanie tak na marginesie jest obecnie ustalane przez szereg badań, bo możliwe, że jest większe niż to, o którym przed chwilą wspomniałem. A ja odpowiem, dlaczego ten odcinek jest o słońcu. Bo kiedy weźmiemy poprawkę na witaminę D i te choroby z autoagresją, w których organizm atakuje sam siebie, czyli wspomniane stwardnienie rozsiane, cukrzyca, łuszczyca, to okazuje się, że rzeczywiście osoby z niedoborami witaminy D cierpią na te choroby częściej i przechodzą je no, gorzej. To jest jedna kwestia, ale suplementacja witaminy D nie jest w stanie bardzo często postępu choroby zahamować albo osobę z danej choroby wyleczyć. I bardzo dobrym przykładem może być tutaj przewijające się już przez ten odcinek niejednokrotnie stwardnienie rozsiane. W jednym z badań u pacjentów na wczesnym etapie choroby okazało się, że fototerapia, a więc próba leczenia schorzenia światłem, zatrzymała postęp choroby u siedmiu z dziesięciu osób w grupie, która tę fototerapię stosowała. W tym samym czasie wszyscy pacjenci z grupy kontrolnej zapadli na pełną i ciężką postać choroby. Co ciekawe, poziom witaminy D u obu grup był podobny. Świadczyć to może o tym, że wychodzenie na słońce to nie tylko produkcja witaminy D. I taka jest prawda, bo w skórze pod wpływem działania promieniowania ultrafioletowego powstają też inne molekuły, na przykład swego czasu określony mianem molekuły roku tlenek azotu, którego działanie sprowadza się na przykład do obniżenia ciśnienia krwi, a także do regulacji działania układu odpornościowego. Co to znaczy? To znaczy, że w momencie infekcji tlenek azotu był w stanie tak jakby zmobilizować układ odpornościowy do wzmożonej aktywności. Ale w momencie, kiedy ludzie byli zdrowi, to aktywność układu odpornościowego malała. I to jest bardzo ważne z punktu widzenia regulacji chorób autoimmunologicznych, bowiem w tym wypadku właśnie układ odpornościowy jest nadaktywny, atakuje nasz organizm.
Ciekawe jest to, że tlenek azotu może także wspierać regulację masy ciała. U myszy, które były na wysokotłuszczowej i wysokokalorycznej diecie, niewielka dawka promieniowania ultrafioletowego każdego dnia chroniła je przed przybieraniem na wadze. Gdy tym samym myszom i przy tej samej dawce promieniowania ultrafioletowego naukowcy no, biochemicznie uniemożliwili wytwarzanie tlenku azotu w skórze, ta ochronna właściwość ultrafioletu zniknęła. Jakby tego było mało, to intensywne światło, intensywne jasne światło jest w stanie chronić dzieci przed rozwojem krótkowzroczności, kiedy działa ono bezpośrednio na oczy dziecka. Mówiłem o tym w filmie o krótkowzroczności, do którego link zostawiam w opisie, tam jest cały segment na ten temat, możecie posłuchać więcej. I takich przykładów bardziej lub mniej bezpośredniego wpływu światła słonecznego na nasze zdrowie jest więcej, ale moim zdaniem to, co mnie najbardziej zdziwiło i to, co chyba dla Was też będzie najbardziej szokujące, to jest to, że promieniowanie słoneczne może chronić przed występowaniem nowotworów, a nawet wspomagać leczenie nowotworów skóry. Ale jak to, Dawid, zakrzykniecie? Przecież promieniowanie słoneczne, promieniowanie ultrafioletowe wywołuje raka, wywołuje złośliwe nowotwory skóry, wywołuje czerniaka. No i to jest prawda. U V A, U V B i zwłaszcza U V C jest w stanie w pośredni albo bezpośredni sposób doprowadzić do zniszczeń w obrębie D N A. Te zniszczenia zaś mogą ostatecznie skutkować mutacjami, mutacje ze złośliwieniem się komórek. To wszystko jest prawda i dlatego w środku dnia, w lecie, powinniśmy raczej unikać ekspozycji na promieniowanie słoneczne, a na pewno unikać takiej ekspozycji bez odpowiedniej ochrony. O tym robiłem z kolei film mniej więcej rok temu i też link zostawię w opisie, jak wyjść na słońce i nie zrobić sobie krzywdy. Ale badania sugerują, że promieniowanie słoneczne może też w kontekście nowotworów być korzystne. Po pierwsze, osoby, które właśnie leczą złośliwe nowotwory skóry i jednocześnie nie unikają słońca, mają lepszą przeżywalność, jeżeli chodzi o leczenie, o terapię. Mają lepszą wyleczalność te terapie, które są wspomagane ekspozycją na słońce. To po pierwsze. Po drugie, jak już wspomniałem, osoby, które przebywają dużo na słońcu, żyją statystycznie dłużej i może to być związane z tym, że rzadziej zapadają na pewne rodzaje nowotworów. Analizy statystyk pokazują, że częstsze przebywanie na słońcu zmniejsza ryzyko wystąpienia raka jelita grubego, raka piersi, raka prostaty, jajników, trzustki, węzłów chłonnych i wielu, wielu innych. Jeżeli chodzi o to działanie ochronne przed rakiem, to wielu badaczy znów przywołuje w tym kontekście witaminę D, ale żeby się znów na tej witaminie D jakoś nie zafiksować, możemy też dodać, że wychodzenie na słońce powoduje wydzielanie w naszym organizmie endorfin, które obniżają stres, przeciwdziałają depresji, poprawiają nasze samopoczucie i jednocześnie Mogą odpowiadać za uzależnienie od opalania, bo to wynika z badań i tym trzeba też, może nie wyraźnie zakończyć, ale wyraźnie w tej narracji zaznaczyć, że ze słońcem jest tak jak ze wszystkim. Jeżeli stosujemy się względem niego, czy zachowujemy się nieodpowiedzialnie, albo z nim przesadzamy, jeżeli chodzi o dawkę, to może zamienić się w truciznę. O tym, że słońce, poza tym, że jest dobrodziejstwem, to może być także zagrożeniem, trzeba naprawdę pamiętać. I na przykład nie wychodzić w lecie na słońce w, w okresie pomiędzy jedenastą, pomiędzy dziesiątą a powiedzmy piętnastą, kiedy jest ono najwyżej, bo wtedy najwięcej tego szkodliwego promieniowania możemy przyswoić. Nie powinno się też przesadzać z opalaniem. Maratony opalania, takie opalanie się na buraka, raz a dobrze, to też nie jest dobre rozwiązanie, bo wtedy odczujemy głównie te negatywne skutki. Trzeba też pamiętać o ochronie. Jeżeli już jesteśmy na słońcu bardzo długo, to moglibyśmy zadbać o to, żeby to słońce no, nam nie zrobiło krzywdy poprzez posmarowanie się na przykład kremem z filtrem. I znowu mogę to odesłać do filmu sprzed roku. Ale tak długo, jak robimy różne rzeczy z głową, jak korzystamy ze słońca z głową, tak długo możemy z niego czerpać wiele pozytywnych skutków. A skoro mówimy z głową, to chciałem powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy kończąc, a mianowicie, że ekspozycja na słońce, na światło słoneczne jest czynnikiem silnie przeciwdepresyjnym i to prawdopodobnie niedobór słońca w miesiącach zimowych i późnojesiennych jest odpowiedzialny za depresję zimową, która fachowo określa się mianem S A D. To skrót od angielskiego Seasonal Affective Disorder, zaburzenie afektywne sezonowe, czyli właśnie tak w żargonie medycznym, w klasyfikacji chorób i zaburzeń I C D dziesięć nazywamy zimową depresję. Tak, to jest rozpoznana choroba, można mieć depresję sezonową i można ją leczyć między innymi, ale nie tylko, fototerapią. Z drugiej strony warto też w tym momencie, będąc przy głowie, powiedzieć, że kiedy przeanalizowano takie duże zbiory danych, czyli big data, to analitycy, którzy te dane mieli z różnych źródeł, między innymi z Facebooka, z Instagrama i tak dalej, i tak dalej, e, ustalili, że bardzo ważnym czynnikiem, który może mieć działanie przeciwdepresyjne i leczące depresję, jest życie w słonecznym otoczeniu, czy w słonecznym klimacie. I z drugiej strony osoby, które urodziły się w lutym i marcu na półkuli północnej, poza rejonami równikowymi, zapadają na przykład na schizofrenię o pięć do dziesięciu procent częściej niż pozostała część społeczeństwa.
A więc miesiąc urodzenia jest silniejszym czynnikiem ryzyka wystąpienia schizofrenii niż na przykład posiadanie osoby chorej w rodzinie. To potwornie ciekawe. Podsumowując zaś, mogę na pewno jeszcze raz polecić tę książkę i powiedzieć, co zresztą z niej wynika, że są powody, żeby się słońca obawiać. Są powody, żeby tego słońca pożądać, ale pod żadnym pozorem nie powinniśmy się od tego słońca odcinać. Dlaczego? Dlatego, że przez miliony lat, przez setki milionów lat ewoluowaliśmy w jego obecności, ewoluowaliśmy pod dyktando rytmów, które ono nam wyznaczało. I akurat w taki dzień jak dziś, słoneczny, pomiędzy jedną falą upałów a drugą, zamierzam się do tej własnej rady zastosować. Do zobaczenia, do usłyszenia.